W dzisiejszym odcinku będzie się dużo działo i będzie sporo zawirowań. Ostatnie dni są deszczowe. Codziennie jest burza i ulewa. A dziś pada od południa. Doszło do tego, że nasza mała rzeczka zamieniła się w rwący potok. Szeroki i rwący. Płynie już prawie pod płotem. Mam nadzieję, że nie zatopi uli. Na razie pozostaje nam obserwować poziom wody i mieć nadzieję, że woda zdąży spłynąć do Wisły, zanim zacznie zalewać nasz ogród. A tymczasem zajmijmy się robotą pod dachem. Niedawno odbieraliśmy ramki ciężkie od miodu.
Ale ciężkie.
Teraz musimy ten miód jakoś z nich wydobyć. Zabierzemy się więc za wirowanie ramek. Tutaj mamy ramki z miodem. Jak pamiętacie, pszczoły pokrywają dojrzały miód cienką warstwą wosku. Zasklepiają miód, żeby nadawał się do długiego przechowywania. Zaczynamy więc od odsklepienia miodu, czyli otwarcia komórek z miodem. Specjalnym widelcem do odsklepiania zdejmujemy z wierzchu cieniutką warstwę wosku. Pod spodem widzicie już błyszczący miód. Odsklepione w ten sposób ramki wkładamy do specjalnej maszyny do wirowania ramek, czyli wirówki. To taka beczka, która w środku ma specjalny obrotowy kosz. My sami nie mamy takiej wirówki, więc wybraliśmy się do znajomego pszczelarza. Jarek, jeszcze raz wielkie dzięki. Kosz z ramkami kręci się bardzo szybko, a siła odśrodkowa sprawia, że miód z komórek wypływa na ścianki wirówki. Potem spływa po ściankach i zbiera się na dnie wirówki, a stamtąd wypływa przez kran. W takim miodzie są jeszcze drobne kawałki wosku, więc odcedzamy go przez sitko.
Po kilku godzinach pracy mamy wiadra pełne świeżego, pachnącego miodu. A ramki po odwirowaniu są już puste, chociaż na dnie komórek błyszczy jeszcze odrobina miodu. Takie ramki włożymy znowu do uli. Pszczoły oczyszczą je z resztek miodu, a w kolejnych tygodniach będą w nich gromadzić nowy nektar i produkować nowy miód. Nasz miód czeka sobie spokojnie w wiadrach.
Po odwirowaniu przelałem do tego i teraz sobie tutaj, popatrzy, jak popatrzycie, to na wierzchu, o, na wierzchu się zrobiła piana, bo i, i powietrze, i kawałeczki tego wosku wypłynęły, bo są lżejsze.
Wow. Jest taka piana.
A tu poniżej jest czysty miód. I ponieważ kran jest na dole, to jak będziemy zlewać, to będzie taki czyściutki, gładziutki miód. Czujecie, jak pachnie? Mocno pachnie, jak taki świeży miód.
A mogę ja, ja. No. Już.
Mhm.
Obydwami.
Świetnie.
Nie, to, to, to nie się...
Dobrze, Heniu, dobrze robisz.
Ja, ja bym bardzo już dużo.
Ja najpierw ta, tak trochę, ja też tak robię, że najpierw trochę.
Ja też.
Pięknie się leje, co?
To zaraz się nam wyleje.
Co za...
Nie no, ja nie.
Ja, ja bardzo lubię ten kolor, to się tak nalewa.
Ja też.
Ja też.
To, to jest takie miłe uczucie.
Takie miłe uczucie, jak się leje taki miód, co?
Tadzio! Zamykam już.
Tego. I teraz daj ten nowy. Ja zabiorę stary, a ty podsuń nowy, no. No, dawaj, dawaj nowy.
A ja, teraz ja.
Dobrze, Heniu, zakręcasz. Bardzo dobrze zakręcasz.
Ja, ja tak szybko.
Tata, ta zakrętka coś ma. Ja bardzo szybko.
To weź drugą. Weź drugą.
Ej, prawda, że ja bardzo szybko nalałem cały słoik?
Tak.
Tata.
Zakręciłeś? Dobra, tamte dwa zostaw, zostaw tam Tadziowi do zakręcenia. Dobra, teraz tu.
Teraz tu mamy miód odwirowany i w słoikach z naszymi etykietami domowej roboty. A co dzieje się w ogrodzie?
Na szczęście deszcz się skończył. Znowu wróciła ładna pogoda. Pszczołom nic się nie stało. Ule nie zostały zalane. Cała woda spłynęła do Wisły. Rzeczka wróciła do normalnego poziomu. A jedyny ślad po powodzi to ta trawa na obu brzegach, przygnieciona tam, dokąd sięgała woda.
Do widzenia!
O, no, no, widzisz.
O, no i to jest super. Yy, może kiedyś kupię sobie większy obiektyw, ale na razie na takie potrzeby. O, i czekaj, to trzeba w ogóle zrobić tak, że on tak się wiruje, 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 wiruje. A teraz tu robimy właśnie takie zbliżenie. Jak właśnie on skapuje.
No.
No. To Spielberg by tak nie nakręcił.
No.